Panie Zygmuncie, jest sprawa, czyli wasze pytania, wasze wątpliwości, które staramy się na bieżąco rozwiewać. Pytanie, które padło w tym tygodniu po raz pierwszy i pytanie, które mnie zmotywowało do nagrania tego odcinka, było to pytanie o kolory w S W Z-ach. O kolory tekstów, kolory czcionek, kolory, które związane są oczywiście z cyfrową dostępnością dokumentów, które umieszczacie na swoich stronach internetowych, na platformie zakupowej, które oczywiście łączą się z normą W C A G dwa jeden, która ewidentnie mówi nam o tym, w jaki sposób tych kolorów używać. Pytanie mocno specjalistyczne, pytanie trudne dla mężczyzny tym bardziej, bo stereotypowo znamy trzy kolory podobno. Natomiast można do tego podejść, podejść w sposób troszeczkę bardziej analityczny i postaram się dzisiaj Wam pokazać, jak takie tęczowe S W Z-y czy tęczowe dokumenty potrafią wyglądać. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Zobaczcie, moi mili, tutaj mamy przykład, który się dosyć często zdarza, czyli zaznaczacie tło danego, danej frazy, czy staracie się wyłuszczyć w jakiś sposób, wytłuścić pewne elementy waszego tekstu, robiąc na przykład takie oto żółte tło. Czy to jest dobrze, czy to jest źle, czy to jest zgodnie z normami W C A G, czy nie. Więc tak. Mam tutaj narzędzie. Narzędzie nazywa się Color Contrast Analyzer. Jest do pobrania za darmo i w opisie filmu dostaniecie link do artykułu, w którym zresztą to opisuję. Tam będzie można również ściągnąć ten, to oprogramowanie. I teraz zbadamy na podstawie tego, co tutaj widzicie, zbadamy, czy zarówno ten niebieski napis na białym tle ma kontrast odpowiedni, czy też ten czarny napis na żółtym tle ma kontrast odpowiedni. Dobrze, więc najpierw mamy background color tutaj w tym miejscu. Widzicie? Ta, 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 ta druga sekcja jakby w oprogramowaniu. I mamy tutaj taką pipetkę, czyli próbkowanie koloru. No ja mam tutaj próbkowanie, ustawię na biały, no bo oczywiście mamy to na białym tle. Ustawię sobie tutaj ten foreground color, czyli kolor samego tekstu. Złapiemy sobie ten niebieski. Zobaczcie, jest niebieski, tak? Celuję w najciemniejszy jego, naj, ten najbardziej środkowy kolor.
I dostaję informację, zobaczcie tutaj, pas, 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 wszystko jest dobrze. Wszystko przeszło, jest jak najbardziej w porządku. Czyli co? Czyli niebieskie linki, tak jak nam się domyślnie generują w dokumentacji, one są w porządku, możemy tak to robić. A zobaczmy w takim razie, jak to będzie wyglądało, jeżeli sobie spróbkuję tutaj czarny kolor. Proszę, spróbkowałem czarny kolor tekstu, a kolor tła jest w naszym przypadku tutaj żółty. Sprawdźmy, jak to wygląda. Znowu wszystko jest dobrze. Zobaczcie, pas, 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 pas. Wszystko się udało świetnie. Idziemy dalej. Zobaczcie, kolejny dokument yy, tęczowy. Nie będę sprawdzał już tutaj linka, już wiemy, że te linki są w porządku, ale mamy tutaj platformę zakupową kropka p l. Ktoś nas wymienił z yy, maila, z linku, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, ale to jest zielony. Sprawdźmy zatem, jak to wygląda. Co robimy? Próbkujemy tło na białe, próbkujemy tekst na zielony i dostajemy informację, że fail. I to fail po całości, zobaczcie, to jest za mały kontrast z perspektywy W C A G dwa jeden, z perspektywy dostępności cyfrowej. To jest niestety zapis, który dla osób niedowidzących może być zbyt jasny, zbyt jasny napis na białym tle i niestety należałoby ten kolor w S W Z zmienić. Kolejne tęczowe dokumenty, no to na pewno znacie, tak? Ogłoszenie o zamówieniu. Tutaj pytanie inne. Czy przypadkiem czarny tekst na szarym tle nie jest to szare tło za bardzo szare, za ciemne? Może będzie za ciemne na za ciemnym. Nie wiem, sprawdźmy to. Foreground color mamy czarny, więc próbkujemy sobie tutaj na czarno. O, bardzo proszę, a background color mamy na szaro. I jest ok, czyli widzicie, Urząd Zamówień Publicznych, przygotowując tą dokumentację, przynajmniej w części, która tyczy się kolorów, zadbał o to, żeby było to zgodne z normami. Dobrze, teraz mamy czerwony, kolejny. Ja jeszcze raz to zbadam, czyli proszę, tło na biało, napis próbkujemy na... O, złapmy tutaj taki, o. Cyk i jest, no zobaczcie, jest tutaj jeden fail. Na trzy razy A mamy jeden fail. Czy to dobrze, czy to źle? To dobrze, tak? To jak, jak należy interpretować taki wynik, jak tutaj widzicie? Gdybyśmy mieli wszystko na zielono, super, natomiast jeżeli w tym miejscu, tak, przy trzech A pojawi się fail, to nic, tak? To mogłoby być lepiej, nie ma dramatu, ale ten czerwony w tym odcieniu dość ciemniejszym, zobaczcie, on nie jest taki mocno czerwony, czerwony, on tak bardziej w stronę tam brązowego, bym powiedział, idzie. On jest w porządku, tak? Taki, te, ten kolor można wykorzystać, nie jest idealnie, ale na pewno jest zgodnie z przepisami. Tak należy to interpretować. Podobnie tutaj Jak najbardziej ten kontrast jest dobrze. Tutaj, słuchajcie, zerknę na to, zerknę, sprawdzę ten czerwony, bo on jest chyba trochę za jasny jednak mimo wszystko. Zobaczcie. Jeszcze raz złapiemy sobie tutaj o sam środek tego, tego koloru i mamy fail, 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 więc niestety, ale ten czerwony, czerwony tak standardowo, domyślnie, jak często zaznaczacie z, w Wordzie, ten, który tak najbardziej naskuje po oczach w pierwszym odruchu, to jest kolor niestety zbyt jasny, jeżeli jest stosowany na białym tle. Tutaj proporcje tych kontrastów muszą być na tyle duże, żeby znowu osoba, która nie dowidzi, miała, nie miała problemu z ich rozpoznaniem. I zobaczcie, paradoksalnie, po raz kolejny paradoksalnie, coś, co nam się wydaje, że jest dobrze, bo jak można nie zauważyć tego czerwonego, tego świecącego, okazuje się, że no kurczę, jednak można nie zauważyć. Więc nie kierujmy się tym, co nam się wydaje, tylko kierujmy się tym, jak nam narzędzia do tego wskazują i jak możemy sobie naprawdę w bardzo prosty sposób sprawdzić, czy to działa, czy nie działa. No i na, na koniec dla Was smaczek w postaci, zobaczcie, bardzo kolorowego, bardzo tęczowego S W Z-u, czyli zrobimy sobie po kolei jeszcze te trzy próbki. Background mamy zielony, natomiast teksty mamy zawsze czarne i to jest jak najbardziej w porządku. Tutaj widzicie, ta górna sekcja jest w porządku, a sekcja niżej, czarny na fioletowym, jest też jak najbardziej w porządku, a sekcja niżej, czarny na różowym, też jest w porządku. I zobaczcie, wasz S W Z nie jest powiedziane, że musi być nudny. Wasz S W Z może jak najbardziej być S W Z-em tęczowym, kolorowym. Możecie oczywiście wytłuszczać te rzeczy, które są dla was najistotniejsze, które chcecie, żeby ukuły w oko waszego wykonawcę, żeby wykonawca zwrócił na nie faktycznie uwagę. Możemy to robić, ale musimy to robić z głową i nie na zasadzie wydaje mi się, tylko robić to na zasadzie takiej, że po prostu wiemy, jak te kontrasty mu- muszą wyglądać, jakie muszą być i mamy narzędzie do tego, żeby to w prosty, łatwy sposób sprawdzić. Opis do tego narzędzia, to w jaki sposób, na co uważać przy okazji kontroli, znajdziecie w opisie tego filmu. Tam jest artykuł, który w tym tygodniu opublikowaliśmy na przetargowa kropka p l, który to artykuł i który to dzisiejszy film oddaję do waszej dyspozycji. Trzymajcie się dzielnie, elektronizujcie śmiało. Był problem, oto jest problemu rozwiązanie. Do zobaczenia.